Czym jest Multi-Buffer Plant? Josera Multi-Buffer Plant to pakiet substancji buforujących dla krów mlecznych i opasów, stabilizujący pH żwacza i stymulujący fermentację w żwaczu. Mieszanka wpływa na lepsze pobranie i wykorzystanie paszy, co jest kluczowe w osiąganiu wysokich przyrostów dobowych. Jak działa Multi-Buffer Plant? Dzięki kombinacji substancji buforujących o różnej szybkości działania oraz właściwościom chemicznym i fizycznym, twardość, gęstość, rozpuszczalność i tym podobne, Josera Multi-Buffer Plant zapewnia szybkie, niezawodne i długotrwałe działanie. Multi-Buffer Plant należy stosować w celu stabilizacji pH żwacza, zwiększenia pobrania suchej masy paszy, lepszej konwersji paszy, zapewnienia stabilnego przebiegu procesów fermentacyjnych w żwaczu. Kiedy najlepiej stosować Multi-Buffer Plant? Najlepiej stosować go przy żywieniu dawkami z dużym udziałem paszy treściwej, żywieniu dawkami ubogimi we włókno strukturalne, jednorazowej podaży znaczącej ilości paszy treściwej w żywieniu tradycyjnym, w wysokim udziale skrobi i cukru w dawce oraz w podejrzeniu subklinicznej kwasicy, niski poziom tłuszczu w mleku. Jakie są korzyści ze stosowania Josera Multi-Buffer Plant? Zdrowe zwierzęta dzięki stabilnemu odczynowi pH w żwaczu. Więcej mleka dzięki wysokiemu pobraniu paszy, optymalnej fermentacji w żwaczu i lepszemu wykorzystaniu paszy. Łatwe zastosowanie dzięki niewielkim dawkom, postaci proszku i łatwemu mieszaniu. Jak stosować Josera Multi-Buffer Plant? Preparat Multi-Buffer jest zalecany zwłaszcza do dawek o wysokiej zawartości węglowodanów, skrobia i cukier i może być podawany tylko bydłu, krowom mlecznym, opasom w ilości do 1,5% dawki dziennej. Dawkowanie na zwierzę na dzień. Dla intensywnie żywionego bydła w celu stabilizacji odczynu pH i stymulacji fermentacji w żwaczu krowy mleczne 50 do 150 gramów, opasy 50 gramów, tucz początkowy lub 150 gramów, tucz końcowy. Przy wysokim zagrożeniu kwasicą krowy mleczne do 200 gramów, opasy do 50 gramów tucz początkowy lub 150 gramów tucz końcowy. Podsumowując, Josera Multi-Buffer Plant to mieszanka paszowa uzupełniająca dla bydła. To koncentrat substancji buforujących, stabilizujących pH żwacza i wspierających fermentację żwaczową.